Ja też śmietankowy.
Nie, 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 ja umiem.
Śmietankowy jest przepyszny.
I jesteś.
Nie wiem, mój kolega woli kwaśny, bo po śmietankowym siedzi w 2 godziny w kiblu.
<coughs>
No jak Sigma.
Mi właśnie też słodko-kwaśny się przejadł.
Jak ci się teraz uda, to się poddam się.
O Jezu.
Ja.
<laughs>
What the fuck?
Jak ty to zrobiłaś?
Nie trafiła do ciebie.
Nie wiem, kurwa.
Dobra, uda się, uda się.
Klara, musisz poćwiczyć celowanie do dziurki.
O.
Jako kobieta to jest trudne.
What the fuck?
Znowu ośmiornica.
Nie, dobra, jestem taki inny.
Dobra, robię
Fene...
moją, a on jest w moim teamie.
Jak dostać moderatora?
A nie.
Być aktywnym, kochani. Oprócz tego też musicie brać udział w tych streamach, w sensie takim, że no na streamie być aktywnym na tych. No i miesiąc mnie obserwować przynajmniej, no i do tego jeszcze ten, musicie mieć 14 rok skończony. No i oprócz tego pod koniec miesiąca są nabory, gdzie piszecie do mnie na Insta. Spychają, no właśnie to jest to, aniołeczek, że oni spychają jak...
No. Ja nie będę nic mówić.
Ja po prostu spadłem, bo nie trafiłem.
Tak.
No ja też spadłam, bo nie trafiłam. Więc wiesz.
Ja nie wiem, tragiczna ta gra.
Ta mapa jest straszna.
Spokojne serce kontrolują.
A jak się przez...
<laughs>
O!
O, co to było?
Tulą się, jak słodko.
<laughs>
Romantycznie. <laughs>
Taka wymiana. O, im zaraz macki złapią.
Oho! Oho!
3, 2, 1, pack. <laughs>
O!
O! O nie!
O!
Wiem, solo, a i tak przegrasz.
No. Aha.
Znowu to.
Nie wiem, żartuję.
Słodko.
Jesteś...
Aha, popli mnie.
I nie trafiłam w dziurkę.
Fenek, to jest karma. To jest karma dla ciebie za to...
Nie!
No ty to trafił na popło. Dobra, ze dwóch.
Aha.
Jak to? Ja nie wiem, jak to ktoś to tak zrobił, to przeszedł. <laughs>
Ja nie wiem, ja nie umiem tego. Kiedyś umiałam, teraz ja nie umiem.
Dzień dobry.
<laughs>
Królik Klary? Ale co?
Nie,
Ale o co chodzi? Co z grabcią? What?
nie, nieważne.
Aha. Co tak mało osób nagle jest?
No bo jak chyba poszło, to wyszli.
Czemu?
Nie wiem, jakoś mi nie idzie.
Mi dzisiaj też Fenek nie idzie. No, właśnie. Mówię, nie idzie mi. Mhm. Temat z tobą i Fenkiem jak coś, ale możliwe, że się nie uda i znowu tu usnę. Ale wiecie, że wy możecie pisać. Bo teraz i tak gramy w takie ten.
Nie, serce.
Mi też dzisiaj słabo idzie. Dzisiaj jest jakiś w ogóle taki dzień. Łucja, dziękuję bardzo za 5 różyczek, kochana. Wika, to pisz na tym, na czacie, o co ci chodzi. Na czacie, w sensie na tym.
Nie. Ale zjeb.
Na grupie. Kurde, nie ta grupa. Ta grupa.
Jest. O.
O, mamy 8 osób, to możemy duet to znowu zagrać.
No, aha.
O. Nie mamy 8 osób. Solo. Solo.
Solo, solo. O.
Jakby mnie znosiło w jedną stronę. Fenek.
Gdzieś Fenka wciągnęło.
Serio? <laughs> Biedny. Nie! Nie, kurwa! <laughs>
Co to jest za...
What the fuck? Ale fajne!
Aniołeczek wygrał.
Co jest?
Ale fajnie.
Jaka zajebista emotka!
<laughs> O.
Serio.
No.
Uuu, możemy duo zrobić?
A to tylko idzie już. Patrz.
Co?
Oj.
Nie!
Nie!
Ja pierdolę, Fenek.
Klara, przepraszam.
Nie! Co ja zrobiłam?
<laughs> Ja chciałem spaść właśnie dla ciebie, dobra. Ja się z tobą nie mogę. Tragiczna jesteś.
Dobra. Ja jestem w ogóle wyłączam Fall Guysa, ja jestem.
Nie na
Na pewno pani będzie z was dumna, jak powiecie jej na matematyce, że 10 plus 4 to 40. Dostaniecie szóstkę. Zdecydowanie.
No, szóstka z plusem.
Szóstkę z plusem, od razu w ogóle przejdziecie z szósteczką.
Nie! O, złapałem się.
Kurwa! Fenek, teraz ja zjebałam.
Jest!
Aj.
O, dobra, doszłam. Co?
Co?
Jestem.
<laughs> Klara?
Wyszedłem.
Czy szanuję Teens? Sami nawet z Matim czasami siedzimy i oglądamy. Ostatnio oglądaliśmy ten ślub Bobery. Ile to jest 543 plus 122 plus 399 minus 33? Czekajcie, dajcie mi to obliczyć. 544 plus 122 to jest tutaj 500 plus 100 to jest 600. 44 plus 22 to jest 66, czyli mamy 666. Plus 399, 666 plus 300, czyli 600 plus 300 to jest 900. 66 plus 99 to tutaj jest 1 i wtedy zostaje, czyli to jest 100, czekajcie, 66, tutaj zostaje, <coughs> czyli to jest 165, czyli to jest 1160, czekajcie, tak? Tak, 1065 i odjąć 33, 1065, 1065 odjąć 33, tu jest 7, i tu jest 2. To jest 1000, czekajcie. Poczekajcie, bo ja muszę sobie to dodać. Zawsze odejmowanie do mnie było chyba najgorsze. 1065 odjąć 33, tutaj jest 7. I tutaj później od 4 do 6. Kurwa, od 4 do 6 jest 20. Czyli mamy
Brawo.
O.
27 i tutaj jeszcze mieliśmy 5. Czyli to jest 30. Ja pierdolę. Nie ogarniam, kurwa. Coś nie? Ocenisz mnie? Wolisz Biedronkę czy Lidl? Psy czy koty? Srasz czy ruchasz? Dosłownie jak biłam pierwszy raz na streama, to już od razu wiedziałam, że to zostanę na długo, poczułam mój vibe. <laughs> Wolisz dzieci czy dzieci w piwnicy? <laughs> Fenek, co ty piszesz?
Dzieci w piwnicy.
Nie!
Dobra, ja mam.
Nie!
Jest.
O kurde, a to było laki.
Albo nie?
Kurwa! Nie!
Kurwa, no złapała mnie ta osoba. Ja nie chcę spać, uspokój się.
Dobra,
I gdybyś naprawdę ziewał, to byśmy się zarazili ziewaniem, a nikt się nie zaraził ziewaniem.
Napisz jedynkę, to się ten.
idę na złote tarasy.
I już masz drużynę pingwin.
Pojedź na... Ja mam dać wam tutorial, kurde, do wchodzę. Nie. Patiś. Nawet kurwa nie próbuj, nie? Laska. Nawet kurwa nie próbuj, dziołcha. Elo.
Klara, zdobądź coś. Nie!
Kurwa, Fenek, widziałam to właśnie jak ten.
Ja nie wiem, ja tragiczny jestem w te złote kółka. Dajcie mi jakieś złote kółko obok, dzięki.
Nie. Na serwer, no to moi drodzy, wbierzecie Safari, czy Chroma, czy kurde Mozilla, czy Operę i tam w tym pasku u góry, pasek u góry, gdzie wpisujecie stronki, to wpisujecie discord.gg/kklaraczek przez 2K na początku.
I enter.
I enter.
Powiem ci gdzie? To wy nie wzięliście jajka smoka.
No. Nie, nie.
To dla mnie.
<laughs>